Serdecznie. Dziesiąta. Dzwony dzwonią na rozpoczęcie kampanii wyborczej samorządu województwa łódzkiego w Piotrkowie, okręgu numer 4. Serdecznie Państwa witamy w centrum Piotrkowa, w centrum okręgu wyborczego Sejmiku Województwa Łódzkiego numer 4, obejmującego okręg piotrkowski, powiat piotrkowski, miasto Piotrków, powiat bełchatowski, łódzki wschodni oraz radomszczański. Serdecznie witamy na konferencji prasowej najlepszej drużyny trzeciej drogi do Sejmiku Województwa Łódzkiego, Polskiego Stronnictwa Ludowego oraz Polski 2050 Szymona Hołowni wraz z współliderem Adamem Helmanem, wieloletnim przewodniczącym Sejmiku Województwa Łódzkiego Markiem Mazurem. Ja mam zaszczyt otwierać listę trzeciej drogi do Sejmiku Województwa Łódzkiego w okręgu czwartym. Okręg piotrkowski, jak powiedzieliśmy, to po prostu serce województwa łódzkiego, jeśli chodzi o rozwój gospodarczy, dlatego też będziemy jako drużyna trzeciej drogi zabiegać przede wszystkim o dynamiczny rozwój regionu łódzkiego, o silną pozycję podregionu piotrkowskiego, bełchatowskiego, radomszczańskiego oraz łódzkiego wschodniego w województwie łódzkim. Wiemy, że stoimy przed wielkimi wyzwaniami w regionie łódzkim, bowiem to kwestia transformacji energetycznej Bełchatowa, gdzie zarząd województwa obecny zatwierdził plan sprawiedliwej transformacji obejmujący kalendarz, w którym za 2 lata ma być ograniczone wydobycie węgla w Bełchatowie o 50%. To są wielkie wyzwania dla całego naszego podregionu. Będzie to skutkować kwestiami związanymi z wyzwaniami gospodarczymi, dlatego też jako Trzecia Droga mamy plan na rozwój dynamiczny województwa. Trzeba silnie sięgnąć, zdynamizować wykorzystanie środków unijnych, które są dostępne w historyczny sposób dla regionu województwa łódzkiego. To ponad 2 miliardy 745 milionów euro, ponad 12 miliardów złotych na rozwój. A dzisiaj, patrząc w perspektywie okresu programowania 2021-2027, mamy dopiero wykorzystanych około 10% tych środków. Potrzebne jest szybkie decyzje w zakresie racjonalnego wykorzystania funduszy unijnych. Potrzebne jest stworzenie nowej branży przemysłu w regionie piotrkowsko-bełchatowskim, radomszczańskim i łódzkim wschodnim, tak aby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom, bezpieczeństwo energetyczne, ale także sprawić, aby Łódzkie było przyjazne mieszkańcom. Bardzo się cieszę, że wraz z naszymi partnerami Polską 2050, współliderem Adamem Helmanem możemy dzisiaj przedstawić listę bardzo dobrych kandydatów z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Startuje wieloletni przewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego, znany sportowiec, znany wszystkim działacz sportowy ludowych zespołów sportowych, ale dzisiaj pełniący funkcję także wicewojewody łódzkiego. Bardzo się cieszę, że są z nami także przedstawiciele branży przedsiębiorców, rolników. Jest z nami Jacek Walczyk, powiat bełchatowski, prawnik, rolnik, doświadczony samorządowiec. Na liście ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie startować także Halina Salska z miasta Rzgowa, rolniczka, działaczka społeczna. Ale tak jak powiedzieliśmy, to jest komitet koalicyjny, koalicyjny komitet wyborczy, gdzie partnerem jest Polska 2050. Bardzo się cieszymy, że wspólnie 15 października już zmieniliśmy Polskę. Przychodzi czas na dobrą współpracę między rządem Rzeczpospolitej a samorządem województwa i mam nadzieję, że wspólnie będziemy pracować na rzecz rozwoju regionu województwa łódzkiego. Daję głos współliderowi listy Adamowi Helmanowi. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem przedstawić naszą drużynę Polski 2050. W okręgu piotrkowskim do sejmiku wystawiamy 5 osób. Są to 3 panie, żeby troszkę urozmaicić listę, i dwóch mężczyzn z ramienia Polski 2050. Udało nam się zebrać ekipę ludzi od północnych rubieży naszego okręgu aż po południowy. Reprezentujemy powiat łódzki wschodni, powiat piotrkowski, powiat bełchatowski, powiat radomszczański, aż po miejscowość Gilię. Także jako młoda partia my chcemy wnieść dla doświadczonej drużyny PSL, który ma świeżość do polityki. Mam nadzieję, że wyborcy nam zaufają.
Przedstawisz kandydatów?
Tak, przedstawię kandydatów. Może całą listę.
Tak.
Naszą listę otwiera Piotr Wojtysiak, PSL. Drugie miejsce przypadło mojej skromnej osobie. Jestem związany z Polską 2050 praktycznie od początku, od pierwszego spotkania tutaj w Piotrkowie z Szymonem Hołownią. Trzecie miejsce ma kolega Kamil Kępczyński, reprezentujący generalnie okręg bełchatowski, lekarz z dużym doświadczeniem, bardzo wąskiej specjalizacji, która jest ważnym tematem, o której może opowie za chwilę. Następnie jest pan czwarte miejsce na naszej liście, Jacek Walczyk, wcześniej już wspomniany, też powiat bełchatowski.
Miejsce piąte objęła koleżanka z Gidel, czyli sam skraj naszego województwa, blisko Świętokrzyskiego, Śląskiego, Anna Siemińska. Szóste miejsce zajmuje koleżanka z PSL-u ze Rzgowa, mojej rodzinnej gminy, pani Halina Salska. Siódme miejsce, koleżanka związana z Piotrkowem, menadżer tutaj w jednej z firm, Marta Szczepocka. Ósemka, też następna kobieta, nowa twarz, Marzena Mędrzak-Białek z Radomska. No i dziewiątka, spinający klamrą, doświadczony samorządowiec, działacz, pan Marek Mak. I to jest cała nasza lista. Udało nam się zachować parytety we wszystkim.
Serdecznie chcieliśmy przede wszystkim podziękować wszystkim tym wyborcom, którzy już podpisali listy poparcia. Wczoraj udało nam się zarejestrować listę. Mamy ponad 5000 osób, które udzieliło poparcia do tej pory naszej liście kandydatów, także jest to dla nas ogromna radość i wdzięczność, że tak szybko udało nam się uzyskać wsparcie takiej liczby wyborców. Liczymy oczywiście na kolejne wsparcia dla naszego najlepszego programu, programu Trzeciej Drogi dla silnego regionu województwa łódzkiego. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Proszę Państwa, widzicie mocną listę. Rozpoczyna starosta Piotrkowski, kończy wicewojewoda łódzki. Cała siódemka to jest w środku jeszcze, to jest bardzo mocna drużyna. Ja jestem przekonany, że dwa mandaty będą dla Trzeciej Drogi. Myśmy obrali już swoją drogę w poprzednich wyborach parlamentarnych. Okazała się drogą słuszną nie tylko dla liderów naszej partii, dla członków, ale również i dla wyborców, dla społeczeństwa. Poparcie dzisiaj to potwierdza. Chcemy zmiany w samorządzie województwa łódzkiego. Ja w sejmiku jestem od 2006 roku. Przez 12 lat, przez 3 kadencje byłem przewodniczącym Sejmiku Województwa Łódzkiego. To, co teraz się dzieje w sejmiku w ostatniej kadencji, to jest nie do zaakceptowania. Jestem w tej chwili jako urzędnik administracji rządowej. Mogę z drugiej strony zobaczyć właśnie, jak wygląda działalność samorządu województwa łódzkiego. Ja oczywiście przez te 18 lat współpracowałem z administracją rządową, ale inaczej się widzi od strony samorządu województwa, inaczej od strony rządowej. Teraz wiem, co trzeba jeszcze poprawić, ale przede wszystkim, drodzy Państwo, to, co dzisiaj robi samorząd województwa łódzkiego, to jest nie do zaakceptowania, dlatego że wszystkie środki, jakiekolwiek oni mają, przeznaczają na zasadzie uznaniowości. A więc jeżeli Działacz, wójt, sołtys jest z PiSu, to dostanie te pieniądze. Jeżeli jego sąsiad nie jest z PiSu, to może 4 razy pod rząd składać wnioski i nie dostanie tych środków. Nie może być tak, że głównym kryterium jest uznaniowość, albo kto złoży pierwszy wniosek, ale złoży ten, który dostanie telefoniczne informacje. Za nas było inaczej. I tak do tego wrócimy, że kryterium to jest jedno. Potrzeba danego społeczeństwa, aktywizacja danego społeczeństwa, oddolna inicjatywa i później możliwości finansowe, jak jeszcze samorząd może gminny czy powiatowy uzupełnić jako wkład własny. Tam, gdzie są potrzeby, tam powinny być kierowane środki zewnętrzne, bo ich jest dużo. Dzisiaj jesteśmy w przededniu ogromnych środków, które z Krajowego Planu Odbudowy są wreszcie odblokowane. Są wreszcie odblokowane. Jak Państwo widzicie, trwało to niedługo, niedługo, bo dopiero 2 miesiące jest nowy rząd, ale żeby odblokować i żeby te środki wróciły, to jest to naprawdę, był to bardzo szybki, szybki moment, szybkie działanie. I teraz zależy nam na tym, żeby środki unijne zostały wykorzystane w sposób efektywny. Ja pamiętam, jak Piotrków Trybunalski korzystał ze środków unijnych samorządu województwa łódzkiego, kiedy byłem przewodniczący w latach 2006-2010 pierwszej kadencji, rewitalizacja Starego Miasta 21 milionów, przebudowa, modernizacja stadionu Concordii, budowa hali sportowej na Sienkiewicza i to było w tamtych czasach. Proszę mi powiedzieć, jakie nowe inwestycje powstały w Piotrkowie, czy w okolicach, czy na ziemi piotrkowskiej za czasów rządu PiS w okresie 2018-2023? Żadne, żadne. Musimy wrócić do tego, że środki unijne mają być tam, gdzie jest potrzeba, tam, gdzie one są oczekiwane przez mieszkańców. Ktoś mnie zapyta, dlaczego kandyduję, skoro od kilku miesięcy poszedłem na urząd wicewojewody. Tak, dlatego, że mając doświadczenie kilkunastoletnie jako przewodniczący sejmiku, współpracowałem z administracją rządową. Teraz przez te kilka miesięcy nabrałem ogromnego doświadczenia z drugiej strony, jeśli chodzi o administrację rządową i teraz wiem, jak można to skutecznie połączyć w pracy samorządu województwa łódzkiego na następną kadencję 2024-2029.
Dziękujemy bardzo. Tak jak pan przewodniczący powiedział, naszym priorytetem będzie skuteczne wykorzystanie środków Unii Europejskiej dla dynamicznego rozwoju regionu łódzkiego, bo województwo łódzkie zasługuje na ponadprzeciętny rozwój. My jesteśmy gwarantem tego, że te środki będą bardzo szybko wdrożone w życie dla małych, średnich przedsiębiorstw, dla rozwoju infrastruktury drogowej, kolejowej, dla wsparcia kultury, sportu, ale także wsparcia dla organizacji pozarządowych. My potrafimy współpracować ponadpartyjnie. Jestem przekonany, że w tej drużynie będziemy skutecznie mogli zawalczyć o bezpieczną przyszłość, o bezpieczną przyszłość energetyczną, ale także bezpieczną przyszłość całego regionu. Potrzebne jest nowe otwarcie Na ziemi bełchatowskiej kwestii związanych z transformacją energetyczną. Mamy pomysł, chcemy współpracować z rządem, chcemy uruchomić nowe branże, także przemysłu ciężkiego, tak aby ten nasz podregion w województwie łódzkim mógł się nadal rozwijać. Bardzo proszę o zabranie głosu kolejnych liderów.
Szanowni Państwo, jako długoletni samorządowiec, bo od 2002 roku jestem radnym gminnym i przewodniczącym rady, chciałem powiedzieć, że z punktu widzenia tych gmin, które są zlokalizowane na terenie tych czterech powiatów, to jest 40 gmin, to co powiedział pan wicewojewoda, nie może być tak, że wójt czy radni, powiedzmy organy wykonawcze idą i z łaski pańskiej dostają pieniądze. Kryteria muszą być jasne i przejrzyste, tym bardziej, że teraz te środki z KPO i to, co powiedział starosta, dynamicznie, bo w tej chwili zarząd województwa działa trochę jak zepsuty samochód na zaciągniętym ręcznym, więc ta dynamika będzie konieczna, szczególnie jeżeli chodzi o Bełchatów i subregion piotrkowski generalnie rzecz biorąc, ponieważ tu są te dodatkowe środki pochodzące z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Ja jako przedstawiciel tego najniższego szczebla, czyli reprezentant tak naprawdę gmin, będę się starał, żeby to, co zostało powiedziane i kryteria, to jest istotne, niezwykle istotne dla gmin, żeby te kryteria były jasne, przejrzyste i niepolityczne. Dziękuję.
Powiedz o swoim.
Dzień dobry, nazywam się Kamil Kępczyński, jestem lekarzem, jestem psychiatrą, a od przeszło 10 lat zajmuję się pomocą dla osób z powiatów ościennych, w szczególności z powiatu piotrkowskiego, radomszczańskiego oraz bełchatowskiego, z którego pochodzę. Pan starosta wspomniał o bardzo dużych nadziejach, bardzo dużych wyzwaniach, jakie stoją przed nami, ale z natury mojej pracy wiem, że to będzie się wiązało również z wieloma trudnościami, które mogą się pojawić, które się pewnie pojawią. I wiem, jak to wpływa na ludzi. Zdecydowałem się kandydować do Sejmiku Wojewódzkiego, bo żywię nadzieję, że tylko aktywną współpracą na wielu polach i rządowych, i samorządowych jesteśmy w stanie na tyle płynnie i na tyle pozytywnie dla społeczeństwa podziałać, że zarówno ta transformacja na polu gospodarczym, jak i takim polu zwykłym, ludzkim, będzie jak najbardziej płynna i korzystna dla wszystkich.
Dziękujemy bardzo. Nasza koleżanka Polska 2050, widzę zielone.
Tak, Polska 2050. Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Marta Szczepocka, startuję z okręgu czwartego, powiat piotrkowski. Jestem świeżą osobą na tym pokładzie, ale jestem bardzo Ambitna i mam nadzieję, że przedstawię te postulaty, które do mnie spływały do tej pory od społeczeństwa lokalnego. O szczegółach na razie nie będę mówiła. Najważniejsza rzecz to jestem mamą, żoną, córką, siostrą i ciocią. Mam takie, że tak powiem, podejście też bardzo ludzkie, empatyczne, tak, do kwestii zwierząt. Więc będę starała się tutaj bardziej na takim podłożu emocjonalnym, empatycznym i tak dalej, żeby tutaj też współpracować z wszystkimi, bo wiem, że ludziom jest teraz ciężko, skaczemy sobie do gardeł, a tutaj trzeba jednak troszeczkę wyciszyć i tutaj taka ludzka przyjaźń jest bardzo potrzebna.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, Polskie Stronnictwo Ludowe i Trzecia Droga, łącznie z Polską 2050, chce być przede wszystkim rzecznikiem innych samorządów, gmin, miast, powiatów. Bardzo się cieszę, że są z nami także kandydaci Trzeciej Drogi do powiatu piotrkowskiego, liderzy list w poszczególnych okręgach. Chcemy mocno współpracować na polu wszystkich samorządów, od samorządu gminnego, ale tak naprawdę od sołectw, przez samorządy gminne, samorządy miast oraz samorządy powiatów, tak aby móc skutecznie realizować nasz program wyborczy na rzecz, jak powiedziałem, dynamicznego rozwoju naszego całego województwa. Czy ktoś z liderów chciałby zająć jeszcze kilka słów powiedzieć?
No to może ja.
Bardzo proszę.
Ja tak może króciutko. Radną powiatu piotrkowskiego jestem od 2002 roku. Cieszę się, że akurat jestem w tym samorządzie. Nie jest mi obcy samorząd gminny, ponieważ w latach 2010-2014 byłam wójtem i burmistrzem Wolborza. Znam potrzeby społeczności, znam potrzeby wsi. Cieszę się, że ostatnio mogliśmy zadbać o wykluczenie komunikacyjne. Tego powodem jest przykładem postawienia, wybudowania, wyremontowania przejścia dla pieszych w Piotrkowie Trybunalskim. Za co bardzo pięknie dziękujemy panu staroście, który nas prowadzi. No cóż, bardzo mi zależy na współpracy z wszystkimi organizacjami społecznymi, kołami gospodyń, ochotniczymi strażami pożarnymi i tak liczną grupą seniorów. Zależy nam bardzo, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i poprawę infrastruktury drogowej. Ma ona ogromne, ogromne znaczenie. Myślę, że i oświata będzie się coraz lepiej miała w naszym powiecie. To ja może tyle. Jestem do dyspozycji.
Dziękujemy. Dziękujemy. Okręg numer 2 Wolbórz, okręg numer 5 Sulejów, Dariusz Wojtysiak. Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, słońce nam wychodzi. 1 marca, w mojej głowie wiosna, więc przede wszystkim ci, którzy słuchają radia, którzy mnie znają, wiedzą, że lubię wyzwania.
I to różnorakie nie tylko na płaszczyźnie artystycznej. Kiedyś miałem okazję choćby projektować przenośniki taśmowe i maszyny urządzenia górnicze dla polskiego górnictwa. Więc traktuję to kandydowanie jako wyzwanie, nie będę ukrywał. Dziękuję panu staroście też za daną taką propozycję udziału, że tak się wyrażę, w tych zawodach. Drodzy Państwo, ja jestem z okręgu piątego, a więc gmina Sulejów. Dla nas S12 przede wszystkim tak się składa, że nasz minister infrastruktury, pan Dariusz Klimczak, wspiera nas w tym działaniu. Będziemy mieć różnego rodzaju spotkania. Myślę, że ten temat ruszy z kopyta, jak to mówią. I wreszcie na tej płaszczyźnie w Sulejowie także coś zacznie się dziać. Ale mam też inne plany związane choćby z tym regionem, gdzie mieszkam, czyli z Poniatowem, z Witowem Kolonią. Czekamy na nowy piękny chodnik do naszego pięknego kościoła. A co poza tym zobaczymy. W każdym razie bardzo dziękuję jeszcze raz, drodzy Państwo. No i mam nadzieję, że po 7 kwietnia będzie inaczej, będzie lepiej. Dziękuję.
Dziękujemy. Wspólnie tworzymy nową jakość. Michał Małecki, okręg pierwszy, Aleksandrów, Gorzkowice, Łęki Szlacheckie, Ręcznik.
Piękne gminy, cztery gminy, cztery mandaty do ugrania. Startuję już po raz kolejny, bo już dwukrotnie byłem radnym Rady Powiatu Piotrkowskiego. Tak jak powiedział pan starosta, chcemy łączyć, a nie dzielić, chcemy współpracować z samorządami poszczególnych gmin, z samorządem wojewódzkim, a także z rządem Rzeczypospolitej. Chcemy również aktywizować mieszkańców naszych poszczególnych małych gmin, dobrze współpracować z organizacjami pozarządowymi. Sam jestem prezesem Stowarzyszenia Jesteśmy Razem. Wiem, jak te środki w ostatnim okresie były dystrybuowane z województwa łódzkiego, Urzędu Marszałkowskiego. Różnie były przyznawane. Chcemy, aby te środki były przyznawane w sposób jawny, przejrzysty, żeby aktywizowały mieszkańców naszych małych gmin. Kandyduję z miejsca numer 1, jestem liderem w okręgu numer 1 Polskiego Stronnictwa Ludowego Trzeciej Drogi. Zachęcam wszystkich mieszkańców naszych gmin do wzięcia udziału w wyborach, bo ich głos jest naprawdę ważny i poprzez rozmowy z mieszkańcami wiem, jak ważne jest, aby godnie reprezentować nasze gminy w samorządzie powiatowym. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, szanowni państwo. Rozpoczynamy dzisiaj kampanię wyborczą. Chcemy, aby ta kampania była programowa, merytoryczna, rzeczowa. Chcemy wspierać się na pomysły na rozwój województwa łódzkiego. Jesteśmy drużyną, która reprezentuje i doświadczenie, i nowość. Są to doświadczeni samorządowcy, przedstawiciele przedsiębiorców, rolników, lekarzy, działaczy społecznych, przedstawicieli kultury, różnych środowisk, które chcą pracować w samorządzie na rzecz naszych mieszkańców. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za przybycie i zapraszamy do śledzenia kampanii wyborczej na szlaku wyborczym województwa łódzkiego. Adam Hellman.
Jeszcze słowo. Ja chciałem jeszcze poprosić wszystkich kandydatów, aby ta kampania była przeprowadzona w sposób kulturalny, na wysokim poziomie, bez chamstwa, bez obrzucania się, bez hejtu. Takie Mam marzenie.
Dziękuję. Współlider listy Adam Helman, Piotr Wojtysiak. Dziękujemy Państwu bardzo za przybycie. Czy są jakieś pytania do nas jeszcze z Państwa strony? Jeśli nie ma, to zapraszamy 7 kwietnia do głosowania na najlepszą drużynę trzeciej drogi do samorządu województwa łódzkiego. Jesteśmy do Państwa dyspozycji, dbamy o...
Aby nasza lista zakwitła jak te piękne żółte tulipany.
Tak. Z pięknej zieleni, piękne żółte tulipany.
Zieleń z żółcią dobrze komponuje.
Serdecznie zapraszamy na wybory 7 kwietnia.